Widzowie, dzisiaj gramy Bou's Revenge, ponieważ przyszedł update dodający chapter drugi. Najpierw musimy zbudować meble, dobra. Nie no, teraz musimy zbudować meble, ja nie wierzę. Tego nie było w chapterze pierwszym, jak nagrywałem 10 dni temu. Ale dobra. Ale dobra, skoro tak mówią. Ej, no co jest? Czemu ta paczka nie chce się tu ustawić? No. O! Jeszcze zbudowałem mebel. I chyba został tylko ostatni, dobra. Tam na górze jest jakiś. A nie, jeszcze tam coś. No dobra, tam już ktoś zbudował auto. A ja teraz... Ja muszę zbudować biblioteczkę, dobra. Dobra. Nakarm swoje butów. Co? Dobra. One mają inaczej na imię w chapterze drugim, dobra. I wszystkie trzy muszę nakarmić, chyba sobie żartujecie, dobra. Muszę je tam wszystkie odłożyć. Ej, czemu on ma pająka na sobie? Złaź ty pająku z tego połu, dobra. Ty pająku, złaź z tego połu, dobra. Co? To jest grane, dobra. Wszystkie mają pająki, co jest? Nie no, to jest przerażające, ale... Jednak rzecz jest taka, że my w domu mamy takiego pająka na mebelku, dobra. Okej. Proszę bardzo, oto twój bananek, dobra. Dobra. Jeszcze tego. Musimy chyba dać im całą lodówkę, dobra. Ups, dobra. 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 Okej, mam. Kolejny. Dobra. O ja, dobra. Już nie jest głodny, dobra. Ale ten za to jest, dobra. Co jest grane? A ten już zjadł. Jeszcze ten. Idź do sklepu spożywczego, dobra. Tak jak w chapterze pierwszym. O nie, coś czuję, że może się źle stać. Ej!
Każdy jest! Co jest grane? Dobra. Co jest grane? Każdy jest! Dobra. Może teraz pójdź. A, bo to na dole jest. Dobra. Jeszcze mamy tu klucz. Ciekawe do czego. A, bo to, żeby to otworzyć. Dobra. Tutaj mamy klucz do tego. Do tych drzwi. Dobra. Musi znaleźć klucz do drzwi. A, bo to jest klucz do tych drzwi. Bo tu mamy toaletę. Co jest grane? Dobra. Toaleta już dopiero była otwarta w chapterze pierwszym, dobra. Dużo rzeczy się tu pozmieniało, co? Dobra. A, bo tutaj jest prawdziwy klucz, dobra. Tutaj mamy prawdziwy klucz, więc pójdźmy tutaj na dół tam. No i otwórzmy te drzwi. Dobra. Okej. Co jest grane? Dobra. I ostatni worek, bo jestem z jakimś graczem. Zasypij swoimi połudami. Dobra. Czyli musimy zaopiekować się jeszcze tymi poł. Dobra. No i każdy musi pójść spać. Czemu oni mają kupę na sobie? Nie, no bo... Czemu? To się robi już trochę dziwne. Dobra. Chapter drugi jest trochę chyba bardziej przerażający chyba z tego, co mi się wydaje. Dobra. Kurety, co to było? Ej. Dobra. Teraz pójdźmy na górę. To chyba jest już ten ostatni poł. Dobra. Bo jestem z jakimś graczem, bo mi się wydawało, że ta część jest tam bardziej trudniejsza, ale dobra, pójdźmy spać. Kto puka do drzwi? Sprawdź, kto jest przy drzwiach. A nie, chyba to będzie kolejny poł. Dobra. Dwa. Chodźmy do kolejnego poł. Jest! Ej, nikogo nie ma. Jest tylko jakiś list. Pozostało ci... Ukryj się w szafie, ślepych miejscach i ukryj swoje zdaj. O nie, musimy się niby zaopiekować takim...
Popatrzcie tutaj. Zadbaj o swoje poł, zanim woł przyjdzie tutaj. O nie, ten chce się bawić. To... O nie, pokój zabawy był na górze. Dobra, szybko. Musimy się nim zaopiekować. Szybko. Szybko. Dobra. Dobra. Odłóżmy go tutaj. No i zacznijmy się z nim bawić. Dobra. Piłeczka poleciała gdzieś tutaj właśnie. Ale nie mogę jej zebrać. O, teraz mogę, dobra. Szybko. Ten chce się myć. Co jest grane? Ale czemu on się tu pojawił? Dobra. Dobra. Dobra, teraz no. No i dobra. No ile jeszcze? Dobra. Ej, no co ty? No. Playerze, czemu ty jesteś taki niezarozumiały? Dobra. A chyba ja... Dobra, ale ja wezmę tą tego różowego poł i dajmy mu coś do jedzenia tam na dole, dobra. Tam na dole mamy taką spiżarnię, dobra. Dobra. Dobra, tutaj odłóżmy ją. Dajmy jej na przykład sera. Dobra. Okej. Dobra. Teraz weźmy ten banan. Dobra. No i dajmy do zjedzenia pół. Dobra. Dajmy jej na przykład jeszcze hot doga. O nie, 15 sekund to jest za mało. Dobra. Nie zaopiekujemy się nimi tak łatwo. Dobra. A to chce się my jeszcze myć. O nie! Nie! Wow, jak ty wyglądasz? Co to jest? Dokąd on idzie? On chyba sprawdza, gdzie ja jestem. I ten gracz. Co? Oh my god. Ale to było... Nie. Mieliśmy za mało czasu po prostu. Teraz on idzie na górę. Dobra. Teraz idzie sprawdzić tutaj. Ukryliśmy się tam na dole właśnie z tym różowym połu. <gasps> Nie gadajcie. On idzie chyba na dół? Nie! On idzie na dół. Nie mogę na to patrzeć.
O, miałem szczęście. Szybko. Szybko znowu mogę się nimi zaopiekować, dobra. Miałem szczęście, tego znalazł, dobra. Pistolet wodny. A nie, dobra. Potrzebuję gąbki, dobra. Szybko. Szybko, myjemy go. Myjemy go szybko. Szybko! Dobra. Dobra. Ale tego to już znalazł, dobra. Okej. Weźmy prysznic, no i go umyjmy. O nie, on teraz chce się bawić, dobra. No weźmy tego no i szybko! Szybko! Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję. Szybko, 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 szybko! Dobra. Szybko go tam połóżmy, dobra. Dobra. Ten wął jest jakiś szalony, co jest grane? On go załatwił, co jest grane? Dobra. Czemu on go załatwił? O nie, ale miałem szczęście, że on mnie nie znalazł, dobra. Ten jest cały w pianie, ale co mi tam, dobra. Gdzie jest tylko ta piłeczka? Jest tu. Dobra. Szybko. Bawmy się. Ała. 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 Co jest? Dobra. Szybko. Dobra, szybko. Dobra, szybko. Czemu oni jeszcze nie chcą iść spać? Dobra. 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 Szybko do szafy. Dobra. Proszę do szafy. Nie mogę na to patrzeć. Nie miałem czasu po prostu. Czy on mnie teraz jumpscaruje? Oby nie. Chwila. On teraz sprawdza wszystko. Dobra. On tutaj wszystko sprawdza. O nie. Dobra, nie mogę patrzeć. A dobra, najpierw poszedł do tego pokoju. O nie, on teraz idzie do pokoju zabawy. Nie mogę na to patrzeć.
Co się tu dzieje? Ej, czemu ten Pou sobie stawione? Ej, chwila. Czy ja to przetrwałem? Ej, przetrwałem to! Jest! Przetrwałem to! O rety, kotlety, dobra. Tutaj jest lobby chapteru pierwszego, które wam nie pokazałem 10 dni temu. Jak widzicie, ono tak wygląda. A tak wygląda lobby z chapteru drugiego. Ale ten update był naprawdę fajny. Jeżeli czekacie na Bou's Revenge 3, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. I widzimy się w następnym odcinku!